O! Co ja usłyszałem
No.
w telewizorze.
Mhm.
Zgadnijcie co?
Nie wiem.
Nie wiemy. Nie wiem.
Wojna? Kryzys?
Nie.
Nie, nie wiem, Krzyśku, mów, bo to wiesz.
No.
To.
Zgaduj.
Telewizory to cały czas różne rzeczy opowiadają, więc wiesz.
Z nie. Zgaduj.
Partię będziemy otwierać.
Nie.
Wojna do nas idzie.
Krzysiek w wyborach wystartuje.
O! Ja będę kierowcą.
Tak?
Może być.
Kto jest alkoholikiem?
<laughs>
O, to jest.
Kto jest?
Alkoholikiem.
No.
No.
Osoba, która nie spożywa alkoholu.
No.
Ale w rządzie, tak?
Kto? W rządzie.
O, zgadnij.
Aha. Kto był premierem?
O ja, ja się nie wypowiadam.
Ale był premierem, już
Tak.
No, wiadomo, ale nie wypowiadamy się może przy...
nie jest, tak?
Nie, nie, ja chcę zapytać.
Nie, to możemy. No to premierem Tusk był, czy kto?
Tak.
Co?
Tusk? Tusk jest alkoholikiem?
Tak!
O.
I jeszcze jeden. Pa?
Yy, jeszcze jeden?
Tak, pa.
Pan Kaczyński.
Pa.
Kaczyński.
Pa.
Nie, czekaj, naprowadza Krzysiek.
Ta pani, jak on, a ja, jak ona się nazywa?
Nie, nazwisko na pasie, na, na P
Nie, nie panie chłop.
Nie wiem.
zaczyna.
Pa?
Pa? Pa, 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 pa. Komorowski był, to nie.
Nie. Bo to ko.
Kto tam jeszcze był? Tak.
To odpada.
Jaka pani?
Pa?
Paweł?
Pa, nie.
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 Palikot.
Palikot.
Ale to Palikot to przecież yy, przejął Polmos Lublin i
<laughs>
<laughs>
produkował, wymyślił te wszystkie małpki, te małe butelki alkoholu.
On w domu produkował.
No.
Dobre.
Tak.
No.
Ja dziś w telewizorze usłyszałem.
Tego to nie... Tego nie słyszałem.
Idzie cały czas o ich.
No.
Aha, tu seko. Patrzy się na Palikota.
Mhm.
Krzysiek, a czemu ten nic tu nie porobił tobie?
To by trochę, to by trochę pasowało, Krzysiek, bo,
Trawy nie pokosił?
Ale co?
bo Tusk taki chudy jest, jak na swój wiek bardzo.
No.
A to chudzi ludzie to są tacy, co dużo palą papierosów, bo uwędzeni.
I znaleźli u Palikota urządzenie, które produkował co?
No, albo alkoholicy też często, no, są chudzi bardzo.
A, Berek!
Bim?
<laughs> Be, Bimber, tak?
My byliśmy ostatnio, my byliśmy ostatnio, słuchaj, zawieziemy cię któregoś dnia. W, Biał, w tym.
W Jurowcach jest Muzeum Wsi Podlaskiej i tam są instalacje.
Ale kto, Palikot?
Nie, nie, nie.
Bimbrownia jest.
Jest Muzeum Wsi i tam jest y, bimbrownia taka, co zatrzymali, policja zarekwirowała, skonfiskowała. Na przyczepie taka.
Kurczę, ja patrzę. Stoi szef i stoi alkoholik.
To Palikot całą filozofię taką miał.
Mówię.
On powiadał, że kiedyś ludzie pół litra kupowali i pili towarzysko, że w kilka osób pół litra pili.
Krzysiek, a czemu tutaj stolika żadnego nie masz?
Tam jest.
Tam jest.
Załatwić ci stolik?
Co?
No, jakbyś się trafi, to przywiozę stolik tobie jakiś. Ja może plastikowy, ej, plastikowy chyba mam Wojtka.
Można przywieźć, no. No. Jakieś ogrodowe meble można by.
No, tu coś ogrodowy ci
Ale co?
No.
przywiozę kiedy. Stolik, żebyś tu sobie położył.
No.
Bo tu zawsze paczki otwierasz.
I wiecie, dowiedziałem się dzisiaj,
Palikot Krzysiek wymyślił to, że sprzedaje y, wódkę w takich małych buteleczkach.
I jest tanio i wtedy
I dziesiątki.
Nie, on przekształcał ten, e, ten alkohol,
wszyscy piją. No.
Mhm.
bimberek, przelewał do takich malutkich i takich.
No.
No.
Mhm.
Wiesz, buteleczek i mówi, że to dla siebie.
Mhm.
A policja C B S
Tak.
Mhm.
to już nie byle jaka policja, nie
No.
C
zwykła ta nasza.
No tak.
B S P.
No.
To jest y, P.
Centralne Biuro Śledcze Policji.
P.
C B S.
C B S P go zatrzymywało.
Nie, C B S.
No.
C B S zwykła?
Centralne Biuro Śledcze.
Zwykła. Na razie wkroczyła
No.
Mhm.
i było na, na plecach C B S dwa.
Mhm.
O, dwa.
Dwa.
Nowa powstała, taka groźna.
No.
Mhm.
A łowcy głów te.
I on nie chciał puścić do domu.
No.
A gdzie miał e, maszynerię? Zgadnijcie? W
Nie wiem.
Nie wiemy.
piwnicy.
O Boże.
W piwnicy.
Mhm.
Ale numer.
Miał maszynerię.
Rafał, dwadzieścia jeden pojazd.
Tam blisko kotła, żeby wiesz, to, bo to musi bimberek pracować.
No. Mhm. No. Oj.
Wiesz.
No.
I wiesz, ci powiem, że halo? Kto tam zagląda?